Cześć! Dzisiaj postaramy się krótko odpowiedzieć na pytanie zawarte w tytule filmu. Czy lepsze są koła dwadzieścia dziewięć cali, czy może dwadzieścia siedem i pół cala, a może powinniśmy zupełnie to wszystko wywalić i wrócić do dwudziestu sześciu cali. Na pewno jeśli niedawno kupowaliście rower i wcześniej nie mieliście przez jakiś czas styku z rowerem i nagle się okazało, że macie do wyboru wielkość koła, to pewnie mieliście do zgryzienia ciężki orzech. Jeśli nosisz się zamiarem kupienia nowego roweru, to na pewno mogę Ci odradzić jedną rzecz z góry. Nie pisz na Facebooku, na żadnej grupie, ani na żadnym forum pytania, jakie koła wybrać. To uruchomi straszną lawinę komentarzy w stylu, że dwadzieścia dziewięć się, albo że średni rozmiar koła to jest tylko wymysł marketingowy, albo że te wszystkie rozmiary są wy-, wymysłem marketingowców, a tak naprawdę to tylko i wyłącznie najlepsze jest dwadzieścia sześć cali. Tak do końca nie jest. Możesz to wszystko wstawić sobie gdzieś między bajki, bo kiedy rowery górskie powstawały, to nie było kół dwadzieścia sześć cali, dopiero później sobie one weszły, a z początku właśnie były one budowane na obręczach siedemset C, później zostały wprowadzone obręcze dwadzieścia sześć cali i tak naprawdę były one jakby tą dominującą obręczą przez długie, długie lata. Większe obręcze są po części wymysłem ludzi do marketingu, dlatego że no, jakoś tą sprzedaż rowerów trzeba napędzać, natomiast to nie jest tak, że to jest tylko i wyłącznie wymysł marketingowców, który nie ma ze sobą żadnych zalet. Ma ich bardzo dużo. Natomiast jakie wybrać koło, kiedy już masz wybór między tym średnim a dużym? Wszyscy specjaliści w internecie powiedzą Ci e, jako pierwszy argument to, że duże koło ma lepszy kąt natarcia na przeszkody i, i łatwiej je pokonuje i nie wpada tak w jakieś nierówności na drodze i jedzie się dużo bardziej komfortowo. Natomiast jego największą wadą jest to, że się wolno rozpędza. I to jest przewaga kół średnich, to, że się szybko rozpędzają i mają, i mają w miarę dobry kąt natarcia, w porównaniu do tych kół dwadzieścia dziewięć cali. Drugi argument, jaki możecie usłyszeć w internecie, kiedy będziecie wybierali wielkość koła, to będzie odniesienie do zawodników Pucharu Świata. Natomiast z całym szacunkiem do, do waszego sprzętu, który kupujecie i do sprzętu, na przykład, na którym ja jeżdżę, no to, to nie są to rowery, które będą używane na takich trasach, jak są trasy w Pucharze Świata. I wybieranie sprzętu, kierując się tym, co się dzieje na Pucharze Świata, ma mniej więcej taki sam sens jak wybieranie sprzętu do waszego rodzinnego suwa w oparciu o to, co dzieje się na, nie wiem, wyścigach w W R C albo w Formule pierwszej. Zatem powstaje pytanie, jak dobrze dobrać dla siebie rozmiar koła, yy, ignorując ten cały szum, który pojawia się w yy, internecie. Pierwsze, co powinniście zrobić, to spróbować wsiąść na taki i taki rower. No to będzie na pewno dla Was kluczowe, by znaleźć po prostu najwygodniejszy dla siebie rower, bo w sumie tak naprawdę najważniejszym argumentem jest wygoda. Dlatego spróbuj znaleźć w okolicy sklep, w którym będziesz mógł przymierzyć się do wybranego roweru w wersji średnich kół i w wersji dużych kół.
Jeśli w okolicy nie masz takiego sklepu, a masz jakąś swoją wybraną markę, którą chcesz kupić, jakiś wybrany rower, jakiś wybrany model roweru, który chcesz kupić, to może spróbuj porozmawiać ze znajomymi. Może ktoś z nich ma rower na dużych kołach, na średnich kołach, może pozwoli ci się przejechać i będziesz miał mniej więcej rozeznanie, jak ten rozmiar koła zachowuje się w terenie. Bardzo ważną rzeczą, która ma wpływ na jakieś właściwości jezdne roweru, którą można dosyć łatwo pomylić z wpływem koła na te właściwości, jest, jest dobór komponentów kokpitu, czyli szerokości kierownicy i długości mostka. Kiedy w rowerze będziemy mieli węższą kierownicę, to ten rower będzie bardziej nerwowy niż przy szerszej kierownicy. Tutaj warto, żeby te rowery, na których będziecie jeździć, miały mniej więcej tą samą szerokość kierownicy. I najważniejsze jest to, żebyście zaufali sobie przy wyborze tego roweru, czyli po prostu musicie poczuć, czy wygodnie Wam się będzie jeździło na kołach dwadzieścia siedem i pół cala, czy na dwadzieścia dziewięć cali. Oczywiście na temat rozmiaru kół moglibyśmy powiedzieć dużo, dużo więcej, bo można by mówić o tym, że jak masz większy wzrost, to powinieneś mieć większe koła. Jak jesteś mniejszy, to niby mniejsze, no ale to do końca się zawsze nie sprawdza, no bo rowery mają różną geometrię, yy, ludzie mają różne proporcje swojego ciała i to nie zawsze znajduje zastosowanie. To dzisiaj będzie już wszystko. Jeśli ten film jakoś pomógł Wam w Waszych zakupach, w wyborze sprzętu, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, może macie jakieś swoje przemyślenia co do wyboru kół. I dzisiaj to już wszystko. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia.